Witajcie w moim podcaście. Jeżeli trafiliście tutaj dlatego, że jesteście zainteresowani książkami, to trafiliście dobrze, bo rzeczywiście jest to podcast o książkach i o roli książek we współczesnym świecie, we współczesnej kulturze i współczesnej kulturze masowej. Pogoda za oknem zrobiła się już naprawdę, naprawdę jesienna. Ta szarość, ten deszcz, który widzimy i który czujemy wychodząc na zewnątrz, bardzo mocno powstrzymuje nas od tego, żeby właśnie wychodzić, a bardzo zachęca nas do tego, żeby zostawać w domach czy w mieszkaniach i raczej oddawać się takim zajęciom, które można wykonywać pod ciepłym kocem. Do takich zajęć niewątpliwie należy czytanie książek i lub czasopism, natomiast nie oszukujmy się. Nikt z nas nie jest w stanie utrzymać uwagi i skupienia, które są wymagane do czytania książki przez bardzo długi czas. To znaczy, że jesteśmy w stanie czytać przez dwie trzy godziny, ale i tak musimy sobie zrobić przerwę. Nie jesteśmy w stanie raczej spędzać dziesięciu, piętnastu albo dwudziestu godzin czytając non-stop. I poza tym, że oczywiście trzeba zrobić przerwę na na przykład jedzenie, no to można też w domu oddawać się innym przyjemnościom i jedną z tych przyjemności jest na przykład gra na komputerze. I ten dzisiejszy odcinek będzie dotyczył właśnie tego, czy do gry na komputerze potrzebujemy znajomości książek. Wydawać by się mogło, i taka jest powszechna opinia, że książki sobie, gry komputerowe sobie. To znaczy, że jest kultura wyższa, która oparta jest na czytaniu książek, a jest kultura, o ile w ogóle kultura niższa, która no, jest czczą rozrywką, czyli na przykład graniem na komputerze. W rzeczywistości jednak gry komputerowe stają się bardzo ważnym medium i są nie tyle płochą rozrywką, co ważnym zjawiskiem społecznym z jednej strony, a z drugiej takim medium, które wymaga dużego skupienia, dużych umiejętności, jeśli chodzi o grę, ale też pewnej wiedzy, żeby zrozumieć, o co w tej grze chodzi. Oczywiście do tego, co powiedziałem przed chwilą, można zastosować stare i dobre to zależy, no bo to oczywiście zależy, jaką grę mamy na myśli, na czym ta gra polega, do czego się odnosi. Natomiast to zależy też od tego, na jakim poziomie o danej grze myślimy. No bo jeśli chcemy wyłącznie poklikać, chcemy, żeby coś się pozmieniało przed naszymi oczami, to wtedy nie ma większego znaczenia, jaką grę weźmiemy do ręki. Natomiast jeśli zależy nam na specyficznym rodzaju gry, na specyficznym wyzwaniu oferowanym przez tą grę, to już wtedy oczywiście zależy, ale zależy od tej gry.
Ten czas jesienny, który mamy za oknem, bardzo skojarzył mi się z grą, która wyszła już jakiś czas temu, a mianowicie grą, która wyszła trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli chwilę przed pandemią, a która nazywa się Bookbound Brigade. Ona dostępna jest na komputery i też na konsole z grami. Sama nazwa oczywiście jest anglojęzyczna i można tłumaczyć to jako brygadę książek, brygadę książkową. Myślę, że to drugie określenie jest trafniejsze, bowiem postaciami, które pojawiają się w tej grze, są postaci książkowe. Sama gra należy do typu Metroidvanii, czyli takich gier, które polegają głównie na wyzwaniu zręcznościowym, które przechodzimy skacząc, latając, pływając, fruwając i tak dalej po kolejnych etapach i kolejnych platformach. Natomiast w toku gry zdobywamy kolejne umiejętności, które pozwalają nam dostać się w rejony, które nie były wcześniej dostępne. Czyli na przykład jeśli dana platforma była za wysoko, no to po zdobyciu skrzydełek na przykład jesteśmy w stanie tam podfrunąć. Tak troszkę trywializując, na tym polegają metroidovanie. Sama gra jest metroidowanią, taką dość niezwykłą, bo nie ma jednego bohatera, a jest tych bohaterów ośmioro i wszyscy ci bohaterowie chodzą razem jako jedna grupa i mają wspólne umiejętności. Sama gra nie jest może wybitna i widać w niej wiele braków. To nie jest kanał, czy to nie jest podcast, który skupia się na recenzowaniu gier i ich mechanik, dlatego nie będę wchodził w szczegóły. Natomiast rzeczywiście gra pozostawia sporo do życzenia w wielu aspektach, ale jest y, grywalna, jest możliwa do ukończenia i ta gra może nawet sprawiać przyjemność. A myślę, że przede wszystkim będzie sprawiała przyjemność tym osobom, które czytają książki. Ponieważ, tak jak powiedziałem, trzon gry stanowi grupa bohaterów ośmiu postaci literacko-historycznych, a w toku gry spotykamy chyba z trzydzieści innych postaci też literacko-historycznych, czyli literackich, bo takich, które pojawiają się w książkach przygodowych i takich, które pojawiają się w książkach historycznych. Tak jak powiedziałem przed chwilą, dobrze w tę grę gra się osobom, które czytają książki. To nie jest wcale kontrowersyjne, bowiem osoby, które czytają książki, wiedzą, kto jest bohaterem książek i znają postaci, które się w książkach pojawiają. O ile jeszcze trzon tej drużyny stanowi na przykład król Artur. Króla Artura znają wszyscy i legendy arturiańskie znają wszyscy. Legendę o poszukiwaniu Świętego Grala, legendę o zamku Camelot, legendę o Pani Jeziora. To są takie motywy, które raczej kojarzymy i raczej znamy. Zresztą o samym poszukiwaniu Świętego Grala mówiłem w jednym z wcześniejszych podcastów. Zapraszam do wysłuchania go. Natomiast sam król Artur jest osobą znaną. Literacko w ogóle do tego króla Artura odwołuje się na przykład Kazuo Ishiguro w Pogrzebanym Olbrzymie. Ale sam mit o królu Arturze jest mitem o Saksonach, o Normanach, o Brytach i o wielkim konflikcie, który miał miejsce na Wyspach Brytyjskich w okolicach schyłku pierwszego tysiąclecia przed naszą erą. Wyspy Brytyjskie nie były jednolite kulturowo i przeżywały falę kolejnych najazdów i to, i reminiscencję tego widzimy w mitach, między innymi w micie o królu Arturze, królu Brytów, nie Saksonów, a nie, nie Normanów. Ale król Artur jest, tak jak powiedziałem przed chwilą i powtórzę to jeszcze raz, taką postacią, którą kojarzą wszyscy. Słyszymy król Artur, wiemy, o co chodzi, kojarzymy Excalibur, kojarzymy zamek Camelot. To jest proste. Inną postacią, która pojawia się w tej grze, jest hrabia Dracula. O hrabim mówiłem całkiem niedawno w podcaście poświęconym horrorom, też idealnym na jesień, dlatego nie będę tutaj jeszcze rozszerzał tego tematu. No, hrabia Dracula jest postacią znaną, pochodzącą z książki Brama Stokera, jest wampirem i to kojarzy każdy. Oczywiście przez tych sto lat od momentu powstania książki narosła cała taka dodatkowa legenda wokół hrabiego, no ale to już są te popkulturowe dodatki, które pojawiły się z biegiem czasu. Jeśli ktoś chce zobaczyć i poznać tego oryginalnego hrabiego, tego pierwszego, tego, który jest pierwowzorem wszystkich wampirów, zapraszam do książki Brama Stokera. Troszkę być może mniej oczywistymi postaciami, które pojawiają się w tej grupie superbohaterów, są postaci historyczne, jak królowa Wiktoria czy Nikola Tesla. Te growe postaci są wzorowane na prawdziwych bohaterach, które też niosą ze sobą spory ładunek popkulturowego znaczenia. No bo królowa Wiktoria rządziła Imperium Brytyjskim przez ponad sześćdziesiąt lat. Od jej imienia pochodzi nazwa epoki, epoki wiktoriańskiej. Była matką królów, była babką cesarzy. Właściwie pierwsza wojna światowa, jeśli popatrzeć tylko na elity rządzące, na koronowane głowy, które rządziły w poszczególnych państwach biorących udział w konflikcie w pierwszej wojnie światowej, to w większości krajów rządzili jej potomkowie. A Nikola Tesla? No, kojarzymy go jako ekscentrycznego, genialnego wynalazcę. Nikola Tesla też jest bohaterem książkowym i pojawia się w książkach, między innymi w Lodzie Jacka Dukaja, jako jeden z bohaterów. Tam oczywiście u Jacka Dukaja ten świat jest na tyle jednak zmieniony przez lutę, przez meteoryt tunguski i to, co ten meteoryt sprowadził w uniwersum Dukaja oczywiście, że Nikola Tesla też jest troszkę innym wynalazcą niż ten, który jest znany z historii, natomiast dziedziczy dalej te cechy genialnego wynalazcy, który chce, żeby jego wynalazki były powszechnie dostępne. Jeśli natomiast chodzi o postaci, jeszcze dalej pozostajemy w tym gronie postaci, które pojawiają się w grze, które są mniej oczywiste, to jest to na przykład Robin Hood. Mówię mniej oczywiste dlatego, że każdy oczywiście kojarzy Robin Hooda, każdy zna Robin Hooda, każdy oglądał film albo serial o Robin Hoodzie. O, były też zresztą gry komputerowe o Robin Hoodzie, ale ilu z nas czytało książkę Robin Hood? Jest taka książka, ale właściwie można by zacząć od książki nie stricte o Robin Hoodzie, tylko książki Sir Waltera Scotta pod tytułem Ivanhoe. Książka dzieje się w dwunastym wieku, kiedy to rycerz Wilfred z Ivanhoe, jeden z rycerzy ze świty króla Ryszarda Lwie Serce, wraca z krucjaty, no i okazuje się, że kraj jest pogrążony w takiej nie do końca zadeklarowanej, ale jednak obecnej wojnie domowej i władzę próbuje przejąć brat Ryszarda, Jan, zwany Janem bez ziemi. O Ryszardzie Lwie Serce opowiadałem już zresztą w odcinku, który poświęcony był krucjatom. Jeśli ktoś chce posłuchać o nim więcej, zapraszam do tego odcinka. Natomiast wracając do Ivanhoe, to ten Ivanhoe wracający z krucjaty podejmuje walkę z ludźmi księcia Jana i w tej walce pomaga mu między innymi Robin Hood, Robin z Locksley. I ten Robin Hood, który pojawia się w książce Ivanhoe Waltera Scotta, jest chyba pierwszą próbą włączenia tej postaci na pół historycznej, na pół legendarnej do literatury światowej, czy do w ogóle włączenia do literatury. Bowiem sam Robin Hood jako osoba był bohaterem średniowiecznych legend ludowych, ale jego faktyczne istnienie, takie historyczne, nigdy nie zostało poświadczone i potwierdzone przez jakiekolwiek źródła. Istniały legendy, istniały opowiadania o Robin Hoodzie, które Walter Scott zadaptował do powieści Ivanhoe i na tych samych opowieściach ludowych bazował również Howard Pyle. To był amerykański przede wszystkim ilustrator, malarz, ale też pisarz, który w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku wydał powieść Wesołe przygody Robin Hooda. I to jest najsłynniejsza książka o Robin Hoodzie, jaka w ogóle istnieje. Na podstawie tej książki, na podstawie tej kompilacji, której on dokonał, ubarwiając troszkę i, i łącząc niektóre wątki, tak naprawdę bazują wszystkie adaptacje, które znamy. I Wesoła Kompania, Braciszek Tak, Szkarłatny Will, to miasto zbudowane w Sherwood, to wszystko bazuje właśnie na tej powieści Howarda Pyle'a. A zatem ta postać Robin Hooda pokazuje, że być może kojarzymy bardzo często wątki, kojarzymy postaci, ale pewnej wiedzy i pewnego oczytania wymaga to, żeby skojarzyć i dobrze usadowić daną postać w danym miejscu kultury albo popkultury, albo kultury masowej. Tak, żeby wiedzieć, że Robin Hood to nie tylko bohater filmów i seriali, ale też, a może przede wszystkim, bohater literacki. Innym bohaterem, a właściwie inną bohaterką, która pojawia się w tej grze, w Bookbound Brigade, jest niejaka Dorothy Gale. I teraz myślę, że część osób, która usłyszała to imię i nazwisko, zupełnie jej z niczym nie skojarzyła. Natomiast gdyby powiedzieć, że jest to Dorotka Gale, no to już myślę, że zabiło trochę więcej dzwonów. Trochę więcej osób skojarzyło tę osobę. No, bo Dorotka, czy Dorothy Gale, jest bohaterką powieści Franka Bauma, a właściwie bo imię Frank nie było jego pierwszym imieniem, Lymana Franka Bauma, pod tytułem Czarnoksiężnik z krainy Oz. I teraz myślę, że już wszystko jest jasne. Czarnoksiężnik z krainy Oz to no właśnie powieść o tym, jak to Dorotka zostaje porwana razem z domem przez tornado, ląduje w krainie Oz, próbuje wrócić z tej magicznej krainy do domu, jak przeżywa przygody, poznaje magiczne postaci jak drwal czy lew. No i ten wątek znają wszyscy, tym bardziej, że film na podstawie książki, który ukazał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a więc w niespełna czterdzieści lat po publikacji książki, bo książka została wydana w tysiąc dziewięćsetnym roku, jest jednym z tych najsłynniejszych filmów czarno-białych, jednym z tych najważniejszych filmów hollywoodzkich czy amerykańskiego kina. I filmem na tyle ważnym, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku został jednym z dwudziestu pięciu pierwszych filmów wprowadzonych do Narodowego Rejestru Filmowego Stanów Zjednoczonych jako film znaczący kulturowo, historycznie bądź estetycznie. Wszyscy dobrze wiemy, że Czarnoksiężnik z Krainy Oz jest nadal dość popularną historią, a może nawet nie tyle Czarnoksiężnik z Krainy Oz, co cała Kraina Oz, bowiem Frank Baum napisał również inne książki, których akcja miała miejsce w krainie Oz. On tak troszkę stał się więźniem własnego sukcesu, bo zarzekał się wielokrotnie podczas pisania kolejnych książek, że już nigdy więcej nie napisze niczego związanego z krainą Oz, że to już będzie koniec. Ale jednak tych książek troszkę powstało, łącznie z tym, że ostatnia książka Glinda z Oz została opublikowana już po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Ale nie tylko on pisał książki, które osadzone były w krainie Oz, bo pisała je również i przede wszystkim Ruth Plumply Thompson. I ona wydała w ogóle dziewiętnaście dodatkowych tomów tych książek o krainie Oz. Jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób naruszało to prawa autorskie albo nie naruszało to praw autorskich, to dzisiaj już nie będę o tym opowiadał, ale jeden z kolejnych odcinków tego podcastu będzie poświęcony właśnie prawom autorskim i temu, jak i kiedy można używać książek bez wiedzy autora, a do kiedy jest to nielegalne. W każdym razie Dorothy Gale, która pojawia się w tej grze, czy Dorotka Gale, już sami po sobie możecie osądzić, ale chyba nie jest do końca taką oczywistą postacią. Jeśli ją zobaczymy w grze, to pewnie ją skojarzymy wizualnie, ale słysząc tylko i wyłącznie jej imię i nazwisko, no już chyba nie do końca kojarzymy. Innym takim nieoczywistym bohaterem jest Sun Wukong i jestem świadomy tego, że gra wyszła w dwa tysiące dwudziestym roku i wtedy ten Sun Wukong był w ogóle nieznany. Teraz, ze względu na to, że całkiem niedawno wyszła inna gra komputerowa z tym Wukongiem w tytule, postać Wukonga stała się znajoma. Natomiast sam Sun Wukong raczej nie jest szeroko znany odbiorcom europejskim, bo jest to postać pochodząca z różnego rodzaju legend, dzieł literackich czy malarskich, ale skupionych wokół mitologii chińskiej, więc kulturowo jest to postać bardzo od nas odległa. Sun Wukong jest małpim królem i zgodnie z taką najbardziej popularną wersją mitu narodził się z kamiennego jaja u początku czasu i w toku swojego rozwoju posiadł różne nadprzyrodzone moce i stał się nieśmiertelny. Może też zmienić kształty i przybierać formy różnych postaci. No i ten Małpi Król oczywiście teraz pewnie kojarzy się troszkę bardziej, ale ze względu na grę komputerową, w momencie kiedy wychodziła gra Bookbound Brigade, on był zupełnie nieznany odbiorcy europejskiemu. Natomiast literackich wzorców myślę, że nie zna nikt, że bardzo mało osób sięgało po jakiekolwiek chińskie sagi i chińską mitologię, żeby poznać postać Sun Wukonga. Zresztą one wcale nie są dostępne jakoś tak szeroko w Polsce i trzeba się bardzo nagimnastykować, żeby cokolwiek znaleźć dostępnego już zwykle w antykwariatach. W każdym razie król Artur, hrabia Dracula, Robin Hood, Dorothy Gale, Sun Wukong, królowa Wiktoria i Nikola Tesla, a także jeszcze jedna osoba, o której nie wspomniałem, a mianowicie Cassandra, to główni bohaterowie gry Bookbound Brigade. Ale nie jedyni, no bo w toku gry spotykamy różne postaci książkowe, które gdzieś z tych książek się wydostały, nie mogą trafić na swoje miejsce. Spotykamy, ponieważ to jest gra oparta głównie na literaturze anglojęzycznej, no to spotykamy na przykład kapitana Haka, tego z bajki o Piotrusiu Panie, zresztą tego samego, o którym nagrałem kiedyś krótki short, mówiąc, dlaczego kapitan Hak bał się zegarka. Ale spotykam też innego kapitana, no bo zostajemy w kręgu literatury anglojęzycznej i kultury brytyjskiej, która bardzo silnie dążyła ku morzu, kapitana Ahaba. I myślę, że o ile kapitana Haka wiele osób kojarzy, no to już kapitan Ahab jest dość enigmatyczną postacią i nie każdy jest w stanie skojarzyć go z Moby Dickiem Melville'a, a jest on jedną z głównych postaci, wielkim antagonistą Białego Wieloryba. No i akurat kapitan Ahab jest tutaj doskonałym przykładem tego, że trzeba być oczytanym i trzeba znać książki, trzeba czytać literaturę, żeby wiedzieć, kogo my tak naprawdę spotykamy w tej grze. Z Cassandrą jest zresztą podobnie, bo imię Cassandra na pewno znamy. Być może kojarzymy przynajmniej z nazwy kompleks Cassandry, a pewnie większość osób wie, że jest to zjawisko, w którym uzasadnione obawy i ostrzeżenia są ignorowane przez ogół społeczeństwa czy ogół tych ludzi, którym one są przedstawiane. A czy wiadomo, skąd bierze się ten syndrom Cassandry? Albo sama Cassandra? No ona jest z kolei bohaterką Iliady, bo jest księżniczką trojańską, obdarzoną darem prorokowania, ale i klątwą, przez którą jej przepowiednie nie były uznawane i wiarygodne. Więc jest tą postacią tragiczną eposu o zdobyciu grodu Ilion, która mówi, że gród zostanie zdobyty, ale której nikt nie słucha. No i to jest kolejny przykład na to, że trzeba znać literaturę, żeby wiedzieć, kogo spotyka się w grach komputerowych i kim się gra. Tak jak powiedziałem na początku, można albo grać na komputerze, albo czytać książki. Można to robić wymiennie, raczej nie można tego robić jednocześnie. Natomiast nie jest tak, że gry komputerowe są tylko i wyłącznie prostacką rozrywką, bo one też wymagają od nas pewnego zaangażowania. Tych osiem postaci, które spotykamy w Bookbound Brigade, pokazują, jak bardzo medium, jakim jest gra komputerowa, korzysta z popkultury, no i z kultury. Żeby w pełni zrozumieć, co my robimy na ekranie komputera, żeby w pełni zrozumieć, kim my gramy, kogo spotykamy, musimy też być w miarę oczytani. Oczywiście możemy zupełnie to ignorować i możemy nie zwracać na to uwagi, no ale tak jest w życiu ze wszystkim. I możemy się na czymś bardziej skupić, poświęcić więcej uwagi na coś i wtedy wyciągamy z tego o wiele więcej, a możemy zupełnie się nie przejmować wątkami pobocznymi i możemy nie przejmować się tym, kim gramy, patrzeć tylko na zmieniające się obrazki na ekranie. Ale odnosi się to wtedy nie tylko do gier komputerowych, ale też do seriali, do filmów, no i do książek, które czytamy, no bo jeśli czytamy bezmyślnie, nie zastanawiając się nad wzorcami literackimi albo nad toposami, to będzie to czytanie miałkie, tak samo jak miałkie będzie tylko i wyłącznie klikanie w grę komputerową, mówiąc oczywiście kolokwialnie. A zatem zostawiam Ciebie, droga słuchaczko, albo Ciebie, drogi słuchaczu, z tymi przemyśleniami. Jeśli spodobał Ci się ten dzisiejszy odcinek, zachęcam Cię do zostawienia oceny w postaci najlepiej kciuka do góry. Jeśli masz taką ochotę, możesz również napisać komentarz i podyskutować, przedstawić swoje zdanie na temat tego, o czym dzisiaj mówiłem. Możesz także zasubskrybować kanał, żeby dostawać powiadomienia o treściach, które będą się na tym kanale pojawiać. To już wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia.